Grzegorz Kucharczyk, Po prostu Historia. Raz jeszcze dziękuję wszystkim, którzy wspierają ten kanał, opatrują te filmy komentarzami, które wszystkie są ważne, stanowią inspirację wszystkim, którzy lajkują, którzy subskrybują. Dziękuję za każde wsparcie oczywiście i przede wszystkim za to, które płynie z modlitwy. Bardzo dziękuję. W styczniu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego roku rozbiorcy Rosja, Prus i Austria w Petersburgu uzgodnili w specjalnej konwencji, że będą dokładać starań, aby wymazać z pamięci wszystko, co było związane z Królestwem Polskim. Królestwo Polskie, którego tysiąclecie w tym roku upamiętniamy i świętujemy, bo jest co świętować, miało zniknąć nie tylko z dokumentów dyplomatycznych, z polityki europejskiej, ale miało być wymazane z pamięci. Potem w dziewiętnastym wieku ta, to, to, to skazanie na niepamięć Królestwa Polskiego przybrało inną formę, właściwie jeszcze bardziej niebezpieczną niż samo zamilczanie na śmierć, jak mówią Niemcy. To znaczy pojawiły się twory o nazwie Królestwo Polskie, które nie miały nic wspólnego z tym, co historia Polski wiązała z Królestwem Polskim, czyli z naszą suwerennością i jednością. No bo po Kongresie Wiedeńskim powstało wąziutkie Królestwo Kongresowe, Królestwo Polskie, tak między Bugiem a Prosną. A w okresie pierwszej wojny światowej Niemcy i Austriacy, ale głównie Niemcy, ogłosili piątego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku powstanie Królestwa Polskiego w bliżej niezidentyfikowanych granicach jako właściwie rezerwuaru taniej siły roboczej i mięsa armatniego dla, no właśnie, cierpiącej coraz bardziej na niedostatki tego dobra Rzeszy Niemieckiej. O tym zresztą już mówiłem na tym kanale. Ale gdy chodzi o koniec Królestwa Polskiego, właśnie pod koniec osiemnastego wieku nie sposób nie powrócić do słowa, które od początku było związane w ogóle z instytucją monarchii, zwłaszcza monarchii chrześcijańskiej, z tym blaskiem korony, mianowicie słowo honor, albo jak to woli, godność. Tak, nie było monarchii, ona nie byłaby w stanie utrzymać się na dłużej bez honoru. Monarchia, monarcha pozbawiony honoru to jest, można powiedzieć, jakiś oksymoron, sprzeczność sama w sobie. Teraz przypomnijmy sobie okoliczności końca pierwszej Rzeczypospolitej, bo oczywiście my zazwyczaj i słusznie kojarzymy to z decyzjami podjętymi przez naszych trzech agresywnych sąsiadów, czyli trzecią konwencję rozbiorową, która wymazywała Królestwo Polskie z mapy Europy, ale przecież był król.
Król Polski, który też przecież otrzymał sakrę królewską w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku, Boży Pomazaniec, Stanisław August Poniatowski, który, i to jest dopełnienie tego upadku, także jego osobistego upadku, ale także upadku Królestwa Polskiego pod koniec osiemnastego wieku, bo Stanisław August Poniatowski potulnie złożył akt abdykacji. Zrzekł się korony, którą otrzymał w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku. Oczywiście otrzymał nie w wyniku wolnej elekcji, bo ta elekcja była pod bagnetami rosyjskimi, no ale ryt koronacyjny wskazywał wyraźnie, że przecież otrzymując sakrę stawał się Bożym Pomazańcem. On z tego zrezygnował, abdykował, skapitulował. I to w okoliczna, okolicznościach bardzo upokarzających, upokarzających przede wszystkim dla niego, ale także to upokorzenie no, w jakimś sensie dotykało tej ginącej Polski, ginącego Królestwa Polskiego, ponieważ e, król Stanisław August Poniatowski nie abdykował dlatego, że Rosjanie grozili mu śmiercią albo zesłaniem na Sybir, albo uwięzieniem członków jego najbliższej rodziny, na przykład bratanka księcia Józefa Poniatowskiego, nic z tych rzeczy. Caryca Katarzyna zagroziła cofnięciem pensji jurgieltu, który od lat zresztą pobierał Stanisław August Poniatowski, także będąc już królem Polski. I wtedy ruki paszwam i Stanisław August Poniatowski zrezygnował, tak jak życzyła to sobie jego, jego dawna kochanka, a teraz dysponentka funduszy pomocowych, które szły z Petersburga dla niego, na spłatę jego długów i różnych innych potrzeb. A ponieważ te fundusze pomocowe mogły wyschnąć, więc król Polski Stanisław August Poniatowski potulnie wypełnił żądania rosyjskiej władczyni i zrezygnował, i abdykował. I teraz możemy sobie wyobrazić alternatywne wizje dziejów. Jarosław Marek Rymkiewicz w swojej głośnej książce Wieszanie przed kilkunastoma laty stwierdzał, że no właściwie takim aktem założycielskim nowej Polski, tej Polski, która miałaby wybijać się na niepodległość, paląc za sobą wszelkie mosty, w tym także mosty związane z moralnością chrześcijańską, to tym aktem założycielskim powinno być powieszenie króla Stanisława Augusta Poniatowskiego w czasie insurekcji kościuszkowskiej. To by oznaczało, to byłby taki akt konstytuujący ten nowy naród. Nowy naród polski, który właśnie byłby narodem królobójców, byłby tą właśnie złowrogą potęgą, z, e, która byłaby skąpana we krwi króla, króla zdrajcy i no, wtedy właśnie mielibyśmy szansę na uzyskanie prawdziwej wolności. A właściwie walki na śmierć i życie bez gwarancji, że ją wygramy. Tutaj oczywiście dochodzi ten bardzo charakterystyczny dla twórczości Rymkiewicza taki, taki no w sumie czerpiący z germańskiego kręgu kulturowego mit krwi, prawda? Taki pogański mit krwi, mit, mit krwi, że ta, ta ofiara będzie jakaś taka właśnie tym, tym rytuałem przejścia, pewnej transgresji, która nas wprowadzi do nowej, lepszej rzeczywistości, a nawet jak nie wprowadzi, to już samo w sobie to będzie jakąś wartością. Nie jest to temat tego filmu, ale poruszam tutaj tą kwestię podniesioną przez no, skądinąd wybitnego naszego twórcę, poetę Rymkiewicza, po to, aby no, zwrócić uwagę Państwa na inny scenariusz, który byłby no, też aktem założycielskim narodu wybijającego się na niepodległość, ale nie palącego za sobą mostów związanych właśnie z czerpaniem etosu Królestwa Polskiego właśnie z inspiracji chrześcijańskich. No bo gdyby król Stanisław August Poniatowski jednak się nie ugiął, nie abdykował i umarł, na przykład gdzieś na wygnaniu, jako król Polski, ciągle jako król Polski, jako ten, który otrzymał koronę w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku i jej, z niej nie zrezygnował, i jako to właśnie uosobienie królestwa by trwał nadal i umierał jako król, król państwa, które zostało rozgrabione, które z pogwałceniem wszystkich praw boskich i ludzkich zostało zniszczone w obliczu całej Europy, to byłby dopiero akt konstytuujący nowy naród. Nie zbrodnia na król, ale trwanie króla przy koronie, przy koronie, którą otrzymał w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku. No ale historia potoczyła się inaczej i ta historia końca naszego królestwa, a zwłaszcza okoliczności związanych z abdykacją ostatniego króla Polski, skłaniają w naturalny sposób do ponownego odczytania jednego z najwybitniejszych wierszy Zbigniewa Herberta pod tytułem Potęga smaku.
I e, kiedy poeta pisze o tym, że właśnie ten smak e, złożony z włókien duszy i chrząstek sumienia ratował w najgorszych czasach stalinizmu przed pójściem na jakąkolwiek współpracę z reżimem totalitarnym, w dalszej części tego wiersza, wspaniałego wiersza, pisze tak: zanim zgłosimy akces, trzeba pilnie badać kształt architektury, rytm bębnów i piszczałek, kolory oficjalne, nikczemny rytuał pogrzebów. A propos pogrzebów, pogrzebu. Z pewnością wielu z nas uczestniczyło, także poprzez transmisję w telewizji czy w internecie, w pogrzebie Ojca Świętego Franciszka. To była oczywiście przede wszystkim czynność liturgiczna, msza święta pogrzebowa, ale jak wiemy, było wiele, wiele delegacji zagranicznych, głów państw, głów koronowanych, szefów rządów z całego świata. No i była także delegacja polska. Znalazłem w internecie bardzo celne określenie tego, co stało się przy okazji bytności delegacji Rzeczypospolitej w Rzymie z okazji pogrzebu Ojca Świętego Franciszka. Ktoś zauważył, że państwo polskie na uroczystościach pogrzebowych papieża Franciszka reprezentował prezydent Rzeczypospolitej wraz z małżonką oraz marszałek Sejmu wraz z telefonem. No bo zachowanie marszałka Hołowni, robiącego zdjęcia czy też selfie, nie wiadomo tak dokładnie, yy, oczywiście też skłania do, do yy, powrotu do pojęcia właśnie potęgi smaku. Co, co jest godziwe, czego nie należy robić, jak, jak zachowywać się jak trzeba. I no, nie sposób umieścić tych obrazków robiącego focie w czasie pogrzebu papieża marszałka Hołowni wraz z takimi zachowaniami, jak na przykład osoby, które robiły sobie selfie na tle płonącej katedry Notre Dame, czy też no właśnie parę dni temu w Rzymie osoby, które nawiedzały Bazylikę Świętego Piotra, stały w długich kolejkach, żeby zbliżyć się do trumny z ciałem papieża i też robić sobie selfie. Albo przypominają się obrazy ukochanego prezydenta Baracka Obamy, który robił sobie selfie z premier Danii w czasie pogrzebu prezydenta R P A Nelsona Mandeli, laureata pokojowej Nagrody Nobla. Te wszystkie obrazki tego typu zachowania, no, one oczywiście nie są karalne, to nie jest jakiś delikt, ale oczywiście skłaniają do zastanowienia się właśnie nad tym, jak bardzo smak Właściwe zachowanie jest potężne, jeżeli jest zachowywane. Nikt jakoś nie zauważył w czasie pogrzebu papieża Franciszka, aby prezydent Donald Trump robił sobie selfie z kimkolwiek. On wykorzystał ten czas raczej, jeżeli już mówimy o czynnościach niezwiązanych z, uczestnicz- z, z uczestniczeniem w pogrzebie, na rozmowy z prezydentem Zełenskim i z innymi przywódcami europejskimi, a rozmowy dotyczyły pokoju, ewentualnego pokoju na Ukrainie. Natomiast z drugiej strony właśnie byliśmy świadkami zachowań, które no, biegunowo odbiegają od tego, o czym pisał książę poetów w swoim tym jednym z najpiękniejszych wierszy Potęga smaku. Tak, smak, właściwe zachowanie, zachowanie się jak trzeba, ma swoją potęgę, ma swoje znaczenie i idzie poprzez wieki. Tak jak król Stanisław August Poniatowski, który nie potrafił zachować się jak trzeba i w, upokarzający dla siebie i co gorsza dla całego Królestwa Polskiego ginącego wtedy, no, zachował się niegodnie, przyjmując ultimatum carycy, ultimatum związane z tym, że pozbawi go korzyści materialnych. To jest historia. Nie jest to prosta historia, ale ona uczy wiele. Uczy wiele, jak bardzo liczy się honor, jak bardzo liczy się godność, jak bardzo liczy się smak.